Jeżeli to nie problem, to tak byśmy zrobili.
Witajcie, z tej strony Rafał Woźniewski z zespołu 4EVER. Zapraszam Was do obejrzenia making offu do najnowszego teledysku zatytułowanego Słodki Dżolero. Mamy znakomity dzień, letni dzień. Mamy znakomitego Dżolero, który jest fajnie przebrany, wystylizowany. Kochani, pragnę przedstawić Wam słodkiego Dżolero. To właśnie on. Jak Ci się pracowało na planie?
Było super, fajne dziewczyny, fajne prowadzące, fajne nagrywanie. Super, zarąbiście.
Na planie oczywiście było bardzo gorąco, zresztą tak jak zawsze z firmą Rakoczy. Dziewczyny się tak kleiły do naszego tytułowego Dżolero, że się nie mogły od niego kompletnie odkleić. Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania całej piosenki, jakże i teledysku, Dawidowi, Jankowi, Robertowi, wszystkim pięknym dziewczynom, które przyjechały do nas z całej Polski. Dziękuję serdecznie Dominikowi za świetny scenariusz, Nikodemowi, który trzyma właśnie aparat i się uśmiecha do mnie, Ani, która przewraca tam Facebooka. Dziękuję serdecznie, jesteście kochani. Zapraszam wszystkich serdecznie do obejrzenia najnowszego teledysku do piosenki Słodki Dżolero. Pozdrawiam, Rafał Woźniewski 4EVER.
Dziewczyny, Łukasz jest tu oparty plecami do was.